Siemaneczko, witajcie ziomeczki, witam was w drugim odcinku FIFA 14 Mistrzostw Świata. Gramy mecz Hiszpania-Holandia. A więc tak, no zaczynajmy już i gramy ten mecz i mówiłem, że będę w pierwszym odcinku mówiłem, że będę nagrywał wszystkie mecze.
Witamy Państwa. Dariusz Szpakowski, Włodzimierz Szaranowicz.
Czekajcie, dam sobie głośniej słuchawki.
Przed nami spotkanie międzynarodowe i na pewno emocje na najwyższym poziomie.
Że będę nagrywał wszystkie mecze, lecz no sorry, nie będę nagrywał wszystkich meczy, bo na przykład nie będę nagrywał takiego, jak jest za chwilę, bo teraz to nagrywam po meczu z Hiszpanią. Wiem, jaki był wynik, jestem bardzo zniesmaczony wynikiem. Powiem tak, że bramki wpadały, to mi się bardzo podobało, no ale no nie, no ja nie byłem na pewno
Hiszpanie zdominowali futbol na poziomie reprezentacyjnym w ostatnich latach bezdyskusyjnie.
za Holandią, byłem za Hiszpanią. Tak, i jestem podłamany, załamany tym wynikiem, lecz no cóż, no takie jest życie.
To prawda, Hiszpanie wygrali trzy ostatnie turnieje z rzędu, dwa razy Mistrzostwa Europy i Mistrzostwa Świata. Aragones, Del Bosque i wielcy piłkarze pokazali, że Hiszpania gra tym razem i pięknie, i skutecznie.
No i zaczynamy. Van Persie już od razu szybki atak, ale Casillas w broni nie tak jak
No, był na miejscu, świetna interwencja.
w pierwszym meczu, nie tak jak w prawdziwym meczu. Villa! Ale nie ma tego, co nie ma czego, nie, cicho, jak to się mówiło?
No i mamy podanie do bramkarza, ale też mamy piłkę. Dobra główka, utrzymują się przy piłce.
Teraz taki debil, zastanowienie.
Fatalne podanie, no i strata.
Nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, tak.
Blind.
No bo patrzcie, no bo w 4 lata temu Hiszpania też przegrała pierwszy swój mecz w grupie i to chyba było ze Szwajcarią, czy coś takiego.
Uwaga, strata i przeciwnik przy piłce.
Było tylko wtedy chyba 1-0, a nie 4, a nie 5-1, no kurde.
Niestety nic z tego nie wyszło. Piłkę zdobyła drużyna przeciwna. Rzut rożny. No nie można powiedzieć, by był to udany stały fragment gry.
Kurde, ale się wygoniłem z piłą.
Arbeloa. No i strata piłki.
Aby wpadł na stówę. Na stówę ja wam to obiecuję, ale kurde, Van Persie teraz już naciera.
Teraz Van Persie. No wszyscy są ciekawi przyszłego występu tego gracza. Dzięki spektakularnym interwencja i decyzja sędziego No nie takiego początku spodziewaliśmy się.
Piqué, niepotrzebny faul, żółta kartka w
Jest żółta kartka. Arbiter, jak widać, bardzo szybko temperuje brutalne zachowania piłkarza.
11 minucie, a raczej już 12. I szybkie przejęcie przez
No udało mu się uwolnić spod opieki.
Jordiego Albę.
Czy to wykorzysta?
Zamotanie.
Zdecydował się na strzał.
I Robben nie trafia w bramkę nawet.
Niecelny strzał. Chyba był źle ustawiony. To ciekawa rzecz, Darek. Jeżeli ktokolwiek jedzie do Madrytu, to ogląda nie tylko Muzeum Prado, ale także chce być na Santiago Bernabeu.
O. Dum.
To jest mekka przede wszystkim dla fanów piłki nożnej.
Tu długa piła. Dawaj, dawaj, dawaj.
Tak, prowadzili stadion przez lata w zasadzie teren wokół stadionu.
Ale za mocna. Ulala, panie, to żeś pan poszalał.
Było 11 boisk treningowych.
Ha, ha, ha.
Później sukcesywnie wysprzedawano teren.
Kupował go firmy zabudowujące Estadio Santiago Bernabeu, a ze sprzedaży z pieniędzy korzystał Real Madryt, który coraz więcej zadłużał się, kupując wielkie gwiazdy.
Dobra, a więc... No, co by tu jeszcze powiedzieć, bo coś miałem powiedzieć, a zapomniałem. A no, to mówiłem, że nie będę nagrywał wszystkich meczy, takich na przykład jak za chwilę będzie Chile, Australia, bo no te mecze mnie szczerze nie obchodzą.
Może być groźnie, ten zawodnik rzadko marnuje okazję do strzelenia bramki. Sergio Busquets.
Ale na przykład będę nagrywał takie ważniejsze, jak jutro na przykład mamy...
Czy to wykorzysta?
O kurde, mi wybił.
Ładnie przyjął piłkę, ale nie opanował.
Jak jutro mamy Anglia, Włochy, więc takie będę nagrywał, ale nie no takie tam Chile i takie inne mecze.
Piłka odbija się od Iniesty i wychodzi poza boisko.
Wszystkie inne mecze takie ciekawe oczywiście będę nagrywał, bo no inaczej to nie dał rady, jak są 4 mecze w dniu, czyli jutro na przykład są 4 mecze jednego dnia, tak?
Robin van Persie teraz. No, zastanawia się, czy nie strzela.
To bym musiał nagrać 4 odcinki. Odcinek by miał nieobrobiony, by miał jakieś załóżmy 17 minut. Nie no, trochę może 16 minut by miał. To ja bym musiał te filmiki obrabiać bez żadnych wstawek, tylko po prostu posklejać, powycinać niepotrzebne scenki i od razu ten.
Jones. No i Van der Vaart.
A ja nie chcę takiego byle czego wstawić, więc będę nagrywał różne, różne mecze. O Jezus Maria!
Oddaje strzał! No, utrzymał równowagę. On ma etykietkę zawodnika z jedną nogą i chyba całkowicie zasłużenie.
Nie wszystkie, tylko co niektóre mecze takie bardziej ciekawe, na przykład jak ten Hiszpania, Holandia.
Co wymyśli, żeby nie stracić piłki?
Dobra, chyba zaraz będziemy robić zmianę. Pierwszą w tym meczu.
Robben.
Wow, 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 nie szarżuj mi tu, chłopy.
Nie jest sam, ale czy zdecyduje się na podanie? Andres Iniesta.
O je!
Udane podanie.
Co to ma być za strzał, kurde? Soldado, ty mi tu nie szaruj, bo już schodzisz, panie. Czemu ja się na Casillasa przełączyłem? Czemu ja znowu wziąłem znów mecz? Co jest grane? Skład. I szybko Soldado, Fernando Torres. Co jest? Fernando Torres za Soldado. I tak ma być, kurde, a nie jakaś paruwa mi tu biega po tym, która ma ryj jak taki
Fernando Torres wejdzie na boisko.
zjebany łeb. Fernando Torres na boisku i zaraz wpadnie pierwsza bramka, którą strzeli Fernando Torres. Ja wam to obiecuję.
Ale wspaniale to zrobił, cóż za zagranie. Przejdzie obronie i koniec ataku.
Ale by była niesamowita akcja, ale cóż, nie wpadło.
De Guzman. Van Persie.
Dobra, kontra
Robi się niebezpiecznie.
Holandii, przerwana przez Piqué.
Jesus Navas.
I mówiłem.
Czy to wykorzysta? Będzie strzelał?
Jak to obronił, skubany.
Obrona wybija. Będzie rzut rożny.
Ale taką bombę obronić cicho. Zobaczyłem, czy to w ogóle by wpadło. By wpadło pod poprzeczkę, tak bum, dziurę w siatce by zrobiło i... Czemu on tam dośrodkował?
No nie wykorzystali tego stałego fragmentu gry rzutu rożnego. Takie strzały to bramkarz może bronić z zamkniętymi oczami.
Kto to strzelał teraz? Dobra. Pressing większy trzeba dać w przerwie. Zrobię krótkie cięcie i pobawię się trochę presslingiem i takimi tam agresją i w ogóle. Baranie, gdzie z tą nogą?
Jak zareaguje na to wydarzenie?
O kurde! O kurde, ale myślałem, że będzie tak fajna pozycja.
Ładna dwójkowa wymiana piłek. Uderzył, ale prosto w rywala. Czy tak dosięgnął piłki, brawo. Ale wspaniała interwencja.
Się tak trochę cykałem wziąć tą piłkę, myślałem, że spalony, no ale no cóż.
On ciągle sam broni remisu.
Tutaj kółeczko i tu by była piękna bramka, lecz no nie było, nie było.
Mocno, ale nie byłem bramka.
Broni Murzynek. Dobra, jest akcja.
Jesus Navas.
Oko mnie spędzi, nie mogę się podrapać. O, to chyba przez to, że mnie oko swędziało. A!
Blind.
Dobra, 60. minuta, jeszcze jest ten mecz do wygrania.
Remisowo.
Normalnie zabił ci tutaj teraz Ramos, tutaj kurde. Ramos tu wam pokażę, jak się kurwa podaje. No nie tym razem niestety. Ramos jest to kurwa rozjebie.
No już blisko pole karne. Cudownie dograł. Dośrodkowanie może być groźnie. Wysoko nad poprzeczką.
Nagrywam to w trybie offline, ponieważ kurde neta mi wyjebali sobie chuje tempę i dopiero jutro wieczorem będę miał chyba, czyli za równy dzień, kurwa.
Teraz Robben.
Nagrywam to teraz dosłownie po meczu Hiszpanii z tymi, z Holandią właśnie.
Rywal atakuje niestety odebrać mu piłkę. Ładne, czyste wejście i przejęcie na własnej połowie.
Ale piła do Nasusa, jo?
Czy wykorzystają szansę w szybkim ataku? Okazja! Sam na sam! Jest okazja!
Nice, nice.
Jest!
Brawo.
Znakomicie!
Brawo Nasus. I ten filmik pojawi się dopiero jutro. Albo pojutrze. Trochę będzie później. Kurczę, no nie zdążyłem strzelić bramki. Ja bym dziękuję wam za obejrzenie tego filmiku.
Zwycięstwo 1-0.
Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Cześć, na rapa.